Trzeba pewnie zacząć od tego, że bagno Całowanie to jedno z największych torfowisk niskich na Mazowszu i miejsce arcyciekawe przyrodniczo. Przedwiośnie to słaba pora na obserwację roślin, ale wiosną zakwitną tu rzadkie rośliny bagienne, w tym reliktowa brzoza niska, która kwitnie tu od czasów lodowcowych. W połowie marca nie zobaczymy tu również pięknych motyli z rodziny modraszkowatych. Skupiliśmy się więc na ptakach i bobrach. Typowym ptakiem podmokłych łąk i lasów jest żuraw. Nawoływania żurawi słyszeliśmy z każdej strony. Te ptaki wymienione są w pierwszym załączniku tak zwanej dyrektywy ptasiej. Dyrektywa zobowiązuje nas do ochrony siedlisk, takich jak bagno Całowanie. Ciągnąc temat bagienny, udała nam się obserwacja potrzosa, kuzyna trznadla. Zamierające bagienne drzewa to ważne siedlisko dla wielu gatunków dzięciołów. My wypatrzyliśmy najmniejszego, dzięciołka. Niespodziankę sprawiło nam sześć bielików krążących zgodnie w kominie powietrznym. Ciepły dzień sprzyja szybowaniu. Bielik to również ptak chroniony przez prawo unijne. O tym, że działania meliorantów i bezśnieżne zimy zmieniły ten teren, świadczy obecność skowronka. Gdyby stała tu woda, skowronek nie znalazłby dla siebie miejsca. Widzieliśmy i słyszeliśmy kilkanaście śpiewających samców. Na przepływającym przez bagno kanale napotkaliśmy wiele śladów żerowania bobra, duże żeremia i tamy. Dzięki nim woda rozlewa się po łąkach i przesącza do gleby. Tamy minimalizują skutki suszy i melioracji, słowem bobry naprawiają to, co zepsuli ludzie.
Niestety przez środek bagna Całowanie zaplanowano przebieg wielkiej autostrady A pięćdziesiąt po trzy pasy ruchu w każdą stronę. Nie ma żadnego powodu, żeby ta droga szła w ten sposób. Można ją poprowadzić przebiegiem wzdłuż drogi numer pięćdziesiąt i nie zniszczyć w ten sposób tych cennych bagien.
Takie miejsca jak Bagno Całowanie trzeba chronić za wszelką cenę. Nie tylko pomagają nam zwalczać kryzys klimatyczny, ale też są siedliskiem rzadkich gatunków zwierząt, przede wszystkim ptaków i roślin. Niestety bagna już teraz są osuszane, nawet na Całowaniu widać kanały melioracyjne, które po prostu wyprowadzają wodę z tego terenu i osuszają go, a przeciągnięcie przez niego ogromnej trasy z kilkoma pasami ruchu dla aut tylko bardziej zniszczy ten, to miejsce.